Cześć, witajcie w mojej kolejnej recenzji. Dziś powiem słów kilka na temat książki, która przypadnie do gustu miłośnikom naprawdę wartkiej akcji. Uwierzcie mi, ta książka jest dla Was. I tą książką jest oczywiście Elita zabójców Ranulpha Fiennesa, którą jakiś czas temu zekranizowano, ale w związku z tym, że książka jest moim zdaniem lepsza od filmu, to właśnie na niej się dzisiaj skupię, bo no początkowo, przyznaję się, planowałam zrobić takie porównanie książka czy film, ale koniec końców uznałam, że w tym wypadku lepiej powiedzieć o tym, co moim zdaniem było po prostu lepsze, czyli o książce, która ma dość skomplikowaną fabułę. Mam nadzieję, że uda mi się to oddać w jakiś taki w miarę sensowny sposób, tę fabułę całą. Także przechodząc do fabuły. Podczas krwawej rebelii plemion w Omanie, w walkach z jednostkami brytyjskich sił specjalnych S A S wspierającymi wojska sułtana, ginie czterech synów lokalnego szejka i pomimo tego, że mamy tu do czynienia z wojną, a na wojnie ludzie giną, to właśnie ów szejk Amr bin Isa, o ile dobrze mówiłam jego imię, zgodnie z zufarskim prawem zmuszony jest pomścić ich śmierć i w tym celu wynajmuje płatnych morderców, którzy w myśl zasady oko za oko, ząb za ząb muszą dokonać egzekucji na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego synów. I tutaj sprawa wbrew pozorom nie jest taka prosta, jakby mogło się wydawać, bo nie wystarczy tylko i wyłącznie kropnąć tych ludzi, no i mm, jakby to powiedzieć, pozamiatane. Nie, trzeba to zrobić w taki sposób, żeby nie wzbudzić najmniejszych wątpliwości wśród najbliższych przyjaciół, wśród rodziny owych ofiar, czyli trzeba upozorować to na takie, no, nieszczęśliwy zbieg okoliczności, jakieś wypadki. Nie dość, że upozorować to w ten sposób, to jeszcze nagrać to dla szejka, żeby dostarczyć mu jakiś właśnie taki dowód. Także to wszystko nie jest takie proste, no ale początkowo przebiega pomyślnie, dopóki śmiercią kolejnych członków um, brytyjskich sił specjalnych nie zaczyna interesować się tajny, nieformalny oddział S A S. Zaczyna się więc taka zabawa kotka z myszką. Z jednej strony mamy zabójców polujących na byłych członków e, tych oddziałów specjalnych, a z drugiej strony mamy tajną, nieformalną jednostkę, która z kolei poluje na owych zabójców. Także dzieje się w tej książce i to naprawdę sporo. I tu warto nadmienić, że Ranulph Fiennes sam kiedyś służył w brytyjskich siłach specjalnych, mało tego, brał udział w zufarskich bataliach i że śmierć Johna Millinga, Mike'a Kelly'ego, Michaela Marmana i Maka, jak też i innych, szereg innych zdarzeń opisanych na kartach tej naprawdę porywającej powieści jest faktem. E, także no, tutaj mamy historię opartą na faktach, bardzo porywającą historię, e, bez takich zbędnych, przydługich wstępów. Autor naprawdę od razu wciąga nas w wir wydarzeń, które nie tylko zakończyły kilka żyć, ale też na zawsze zmieniły życia rodzin owych ofiar, a także samego autora, nad czym nie będę się rozwodzić, bo to sobie doczytacie. Tu też może dodam, że Ranulph Fiennes, zabierając się za elitę zabójców, naprawdę bardzo dobrze, dogłębnie przestudiował rozmaite dane na temat tych wydarzeń, a także samego prawa muzułmańskiego. Jestem co prawda laikiem w tych sprawach, ale wydaje mi się, że zebrał naprawdę bardzo dobre informacje, że bardzo rzetelnie przelał Przelał swoją wiedzę na kartę tej powieści, powieści, którą czyta się po prostu fantastycznie, choć nie bez trudności, bo na początku trudno się w to wszystko wgryźć za sprawą całej masy rozmaitych nazwisk, które się tutaj pojawiają. Na początku można się pogubić w tym, kto jest kim, ale gdy już tam coś tam zaskoczy, to po prostu reszta idzie jak burza, ponieważ w książce tej nie mamy żadnych dłużyzn fabularnych, a i opisy są tak szczegółowe, że to wszystko naprawdę bardzo dobrze oddziałuje na wyobraźnię. Naprawdę czytając Elitę zabójców oczami wyobraźni widziałam krwawe zufarskie batalie, widziałam pola gęsto zaścielone trupami, widziałam te potencjalne ofiary, które nawet nie spodziewały się tego, co je niebawem czeka. I tu raz jeszcze pragnę odwołać się do tego muzułmańskiego prawa, tar, o ile dobrze zapamiętałam, o ile dobrze to wymieniam. Zostało to naprawdę bardzo dobrze nam przybliżone, na czym to wszystko polega, na czym polega to prawo, które nadało bieg całej tej historii. Historii, która no... Mm, raz jeszcze to podkreślam, wciąga. Mamy tu brawurowo wykreowanych bohaterów, świetnie poprowadzoną narrację. Ta książka naprawdę wciąga od pierwszej do ostatniej strony, trudno oderwać od niej wzrok i naprawdę jest to bardzo miła odmiana po tych wszystkich takich typowo babskich czytadłach, o których zazwyczaj mówię. No może poza Parabellum, bo to nie jest takie typowo babskie czytadło, bo znowu zaczynam myśleć o Christianie Leitnerze. Ach, dobra, jeżeli nie oglądaliście Parabellum, to tutaj znajdziecie odwołanie do tej recenzji, bo naprawdę musicie zapoznać się z tą książką, bo jest po prostu genialna. Wracając jednak do Elity zabójców i do babskich czytadeł, to właśnie o babskich czytadłach będę mówiła już też niebawem, bo w piątek, kiedy no, będę recenzować pierwszą część trylogii czasu Kerstin Gier, Czerwień Rubinu bodajże, także widzicie, znowu wrócę na właściwe tory, także Elita zabójców jest taką miłą odskocznią od tego wszystkiego, o czym mówiłam, także polecam Wam tę książkę naprawdę bardzo, ale to bardzo gorąco, jeżeli lubicie takie klimaty, jakieś takie jednostki specjalne, płatnych morderców, te sprawy, no to to jest coś, co się Wam spodoba, co powinno się Wam spodobać. Tak mi się przynajmniej wydaje, także bardzo dziękuję za obejrzenie mojej dzisiejszej recenzji i do zobaczenia w kolejnej. Trzymajcie się, pa!